Cześć wszystkim! W dzisiejszym filmie zajmiemy się bardzo ważnym tematem, czyli doborem odpowiednich ubranek dla naszych czworonożnych przyjaciół. Pokażę Wam, jak wybrać idealny strój dla psa, biorąc pod uwagę jego rejs. Omówimy różne fasony, materiały i rozmiary, a także podpowiemy, na co zwrócić uwagę przy zakupie, żeby wasz pies czuł się komfortowo i stylowo. Zobaczymy, jakie ubranka sprawdza się dla małych ras, a jakie dla dużych i jak dopasować je do potrzeb zwierzęcia. Zapraszam do oglądania. Hej wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o czymś, co dla wielu właścicieli psów jest ważnym tematem ubranka dla pupili. Czy w ogóle jest taka potrzeba? To pytanie zadaje sobie wiele osób. Oczywiście żaden pies nie potrzebuje sweterka, żeby przeżyć. Ale pomyślmy, niektóre rasy, ze względu na swoją budowę, są po prostu bardziej wrażliwe na zimno. Mówimy tu o psach o krótkiej sierści, takich jak Chihuahua czy Shih Tzu, ale też o tych o delikatniejszej budowie ciała, na przykład Greyhoundy. Dla nich lekki sweterek czy nawet kurtka to prawdziwe zbawienie w chłodniejsze dni. Poza tym ubranka mogą chronić przed deszczem i błotem, szczególnie w przypadku psów, które nie przepadają za kąpielami. A co z psami, które mają tendencję do wycierania się o wszystko? Ubranko może uchronić je przed zabrudzeniami i ułatwić utrzymanie czystości w domu. Nie zapominajmy też o aspekcie bezpieczeństwa, odblaskowe elementy na ubranku zwiększają widoczność psa podczas wieczornych spacerów. A jakie opcje mamy do wyboru? Rynek oferuje ogromny wybór ubranek dla psów od prostych, funkcjonalnych kurtek po prawdziwe dzieła sztuki. Mamy do wyboru kurtki przeciwdeszczowe, ocieplane kombinezony, swetry, płaszcze, a nawet eleganckie ubranka na specjalne okazje. Wybór zależy oczywiście od rasy psa, jego wielkości, a także od warunków pogodowych. Dla małych psów idealne będą lekkie sweterki, które zapewnia im ciepło bez krępowania ruchów. Duże psy, szczególnie te o długiej sierści, mogą potrzebować jedynie kurtki przeciwdeszczowej w deszczowe dni. Dla psów aktywnych, które spędzają dużo czasu na świeżym powietrzu, warto zainwestować w solidny, wodoodporny kombinezon. Pamiętajmy też o dopasowaniu rozmiaru, ubranko nie może być ani za ciasne, ani za luźne. Zbyt ciasne ubranko będzie krępować ruchy psa, a zbyt luźne może się zsunać lub zaczepiać o różne przedmioty. Warto też zwrócić uwagę na materiał, z którego wykonane jest ubranko. Powinien być on wygodny, przewiewny i łatwy w czyszczeniu. A co z dodatkowymi elementami? Kaptur, odblaski, kieszonki to wszystko może okazać się bardzo przydatne. I na koniec, co właściciele psów najczęściej kupują?
Z moich obserwacji wynika, że najpopularniejsze są proste, funkcjonalne kurtki przeciwdeszczowe i ocieplane swetry. Są one praktyczne, łatwe w użyciu i chronią psa przed niekorzystnymi warunkami atmosferycznymi. Dużą popularnością cieszą się również kombinezony, szczególnie wśród właścicieli psów aktywnych. Oczywiście nie brakuje też osób, które kupują swoim pupilom bardziej ozdobne ubranka, na przykład na święta lub specjalne okazje. Ale pamiętajmy, że najważniejsze jest, aby ubranko było wygodne i bezpieczne dla psa. Niezależnie od tego, na jaki model się zdecydujemy, warto pamiętać o regularnym sprawdzaniu stanu ubranka i jego czyszczeniu. A co wy najczęściej kupujecie swoim psiakom? Podzielcie się swoimi opiniami w komentarzach. Hej wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o czymś, co dla wielu z nas, właścicieli psów, jest prawdziwa przyjemnością o ubraniach dla naszych czworonożnych przyjaciół. Ale wybór odpowiednich ubranek to nie tylko kwestia estetyki. Musimy wziąć pod uwagę rejs naszego psa, jego budowę ciała i oczywiście komfort pupila. Zacznijmy od materiałów. To absolutnie kluczowy element. Nie wszystkie materiały nadają się dla wszystkich psów. Na przykład psy o długiej, gęstej sierści, takie jak husky czy owczarki niemieckie, potrzebują ubranek z materiałów oddychających, które nie będą powodować przegrzania. Bawełna organiczna, len, a nawet specjalne tkaniny techniczne, które odprowadzają wilgoć, to świetne opcje. Unikajmy natomiast materiałów syntetycznych, które mogą podrażniać skórę i zatrzymywać ciepło. Dla psów o krótkiej sierści, takich jak chihuahua czy buldog francuski, dobrym wyborem będą ubranka z miękkiego, ciepłego polaru. Szczególnie w chłodniejsze dni. Pamiętajmy też o psach z alergiami, w ich przypadku konieczne są materiały hipoalergiczne, najlepiej z certyfikatami potwierdzającymi ich właściwości. Warto też zwrócić uwagę na szwy, powinny być płaskie i dobrze wykonane, aby uniknąć otarć i podrażnień skóry. Nie zapominajmy o jakości tanie, źle wykonane ubranka mogą szybko się zniszczyć i być niewygodne dla naszego pupila. Inwestycja w dobrej jakości materiały to inwestycja w komfort i zdrowie naszego psa. Teraz przejdźmy do kwestii dopasowania ubranka do rasy. Psy ras małych, o krepej budowie potrzebują ubranek o kroju, który nie będzie krepował ich ruchów. Zbyt ciasne ubranko może utrudniać oddychanie i swobodne poruszanie się. Dla ras dużych, o smukłej sylwetce ważne jest, aby ubranko dobrze przylegało, ale nie było zbyt obcisłe. Psy o długiej sierści potrzebują ubranek o luźniejszym kroju, aby nie uciskać ich futra.
Psy o krótkiej sierści z kolei mogą potrzebować cieplejszych ubranek, które zapewnia im odpowiednia ochronę przed zimnem. Pamiętajmy, że każdy pies jest inny, nawet w obrębie jednej rasy, więc zawsze warto sprawdzić wymiary i porównać je z tabela rozmiarów producenta. Nie bójmy się mierzyć naszego psa przed zakupem, aby mieć pewność, że wybrane ubranko będzie idealnie pasować. A teraz kilka słów o tym, co właściciele psów najczęściej kupują swoim pupilom. Zdecydowanie na topie są kurtki i płaszcze, szczególnie w okresie jesienno-zimowym. One chronią psa przed zimnem, wiatrem i deszczem. Dużą popularnością cieszą się również swetry i bluzy, które są idealne na chłodniejsze wieczory. Wśród akcesoriów, które uzupełniają ubranka, warto wymienić kaptery, które chronią uszy i głowę psa przed zimnem, a także specjalne buciki, które chronią łapy przed zimnem, sola i innymi szkodliwymi czynnikami. Oczywiście wybór konkretnego ubranka zależy od indywidualnych potrzeb i preferencji naszego psa, a także od warunków pogodowych. Obserwujmy naszego psa i wybierajmy ubranka, które zapewnia mu maksymalny komfort i bezpieczeństwo. Pamiętajmy, że ubranko dla psa to nie tylko dodatek, ale element troski o jego dobrostan. Na koniec nie zapominajmy o estetyce. Różnorodność wzorów, kolorów i fasonów ubranek dla psów jest ogromna. Możemy znaleźć ubranka, które idealnie pasują do charakteru naszego pupila i naszego stylu. Czy to zabawny kostium, elegancki płaszczyk, czy praktyczna kurtka, wybór należy do nas. Ale pamiętajmy, że najważniejsze jest, aby ubranko było wygodne i bezpieczne dla naszego psa. Mam nadzieję, że te wskazówki pomogą Wam w wyborze idealnych ubranek dla Waszych czworonożnych przyjaciół.